Mam ogromną nadzieję, że temat tego dzisiejszego filmu Cię przyciągnął, ponieważ będziemy rozmawiać o bardzo ważnej rzeczy. Będziemy rozmawiać o szacunku. I myślę, że szacunek w dzisiejszym świecie to takie duże słowo. I jestem o tym przekonany, ponieważ w momencie, kiedy zaczynamy rozmawiać o szacunku, wiele osób wręcz się paraliżuje, wręcz się zamyka w sobie, ponieważ ten temat wydaje nam się trudny. Zastanów się teraz, czym dla Ciebie jest szacunek. Co pojawia się w Twojej głowie w momencie, kiedy myślisz o szacunku i jakie masz skojarzenia w momencie, kiedy właśnie o tym szacunku myślisz. Jeżeli już myślimy o szacunku, to raczej myślimy o tym w kontekście bycia szanowanym przez inne osoby oraz szanowanie innych osób. Natomiast naprawdę niewielu z nas myśli o szacunku w kontekście tego szacunku do samego siebie. Jednak prawda jest taka, że jeżeli chcemy być szanowani przez inne osoby, najpierw musimy szanować siebie. A to jest naprawdę trudne. I o tym chciałbym Wam szerzej opowiedzieć w tym dzisiejszym wideo. Na początek zadaj sobie jedno kluczowe pytanie. Co by się stało, jeżeli Ty w tym momencie wszystkie najważniejsze osoby w swoim życiu zacząłbyś lub zaczęłabyś szanować w taki sam sposób, dokładnie w taki sam sposób, jak szanujesz siebie? I wiele osób, które musi się zmierzyć z tym pytaniem i z którymi rozmawiam właśnie na ten temat, mówią, że to jest absolutnie niemożliwe, żebym te najważniejsze osoby traktował z takim szacunkiem, jak siebie traktuję, ponieważ ja do siebie nie mam takiego dużego szacunku i te inne osoby mogłyby się obrazić, one zasługują na większy szacunek, a ja mam do siebie wiele pretensji, wiele żalów, z wielu rzeczy we własnym kontekście jestem niezadowolony i dlatego nie chciałbym z takim podejściem, z takim szacunkiem traktować tych osób, które są dla mnie naprawdę ważne. I tu pojawia się ta sprzeczność, że my obdarzamy dużo większym szacunkiem inne osoby, natomiast nie mamy sami do siebie tego szacunku właśnie na tym odpowiednim poziomie. Bardzo często jest to związane z tym, że wiele osób w naszej przeszłości, i mówię tutaj o takich bardzo kluczowych, ważnych osobach, byli to rodzice, była to bliska nasza rodzina, może nasi przyjaciele, ale też nasi byli partnerzy. Więc czym więcej takich ważnych dla nas osób w naszej przeszłości okazywało nam brak tego szacunku, tym mocniej my prawdopodobnie uwierzyliśmy w to, że nie zasługujemy na taki szacunek i tym trudniej będzie nam później szanować samych siebie. I właśnie dlatego, z tego powodu, że mieliśmy taką przeszłość, że byliśmy narażeni na ten brak szacunku od innych, my przestaliśmy szanować siebie i dużo łatwiej jest nam o szacunku myśleć właśnie w kierunku innych osób, że to my mamy szanować inne osoby, natomiast nie szanujemy siebie, bo ten temat jest dla nas trudny. I tu pojawia się taki pewien paradoks. Bardzo się staramy, szanujemy inne osoby, staramy się maksymalnie jak możemy, Natomiast bez względu na to, ile poświęcimy tej naszej energii na to, żeby szanować inne osoby, żeby wyrażać im ten szacunek, żeby te osoby doceniać, to i tak nie działa to w drugą stronę. Czyli bez względu na to, jak my innych szanujemy, traktujemy, to oni nas nie szanują. Bo szacunek zaczyna się na początku od tego, że my mamy szacunek do siebie, ludzie inni to dostrzegają i również mają do nas szacunek. Szacunek nie działa w taki sposób, że jeżeli ty pokazujesz, że tu szanujesz inne osoby, to one raptownie zaczną również ciebie szanować. I warto zapamiętać, że ten szacunek innych osób zaczyna się od tego, żeby samego siebie szanować. Można też się zacząć zastanawiać, czy bycie szanowanym oznacza, że wszyscy nas lubią. No i oczywiście to właśnie to nie oznacza. Nie chodzi o to, żeby wszyscy nas lubili. Nie da się zrobić tak, żeby po prostu nasza osoba pasowała dokładnie wszystkim innym. Tak po prostu działając, będziemy stale przekraczać tutaj swoje granice. A to jest kluczowy temat związany z szacunkiem, czyli granice. Bo pamiętaj, jeżeli nie masz jasno ustalonych granic, to z bardzo dużym prawdopodobieństwem inne osoby będą wchodzić ci na głowę, będą cię wykorzystywać, a przez to, że inne osoby będą cię wykorzystywać, ty sama do siebie nie będziesz miała szacunku. Bo pamiętaj, że szacunek do samego siebie zaczyna się od zaufania do siebie, od tego, że ja mogę naprawdę sobie zaufać i mogę na siebie liczyć. Problem w tym, że jeżeli nie masz jasno wyznaczonych tych granic, to bardzo trudno ci jest sobie zaufać, bo ty jesteś trochę jak ta chorągiewka na wietrze. Zmieniasz często swoje zdanie, a więc nie możesz sobie zaufać i mimo tego, że zmieniasz swoje zdanie bardzo często pod presją innych osób, pod presją zewnętrzną, to i tak odczuwasz, że nie możesz sobie zaufać, bo jak ktoś ci coś powie, jak ktoś cię tutaj poprosi o coś, jak ktoś wymusi na tobie zmianę, to ty i tak ulegniesz. Więc w takiej sytuacji nie możesz sama sobie zaufać i dlatego ten twój szacunek do samej siebie nie jest na wystarczającym poziomie. Pamiętaj więc, że szacunek do siebie zaczyna się w momencie, kiedy ty jasno potrafisz wyznaczyć granice. I chodzi tutaj o dwa rodzaje granic. Pierwszy rodzaj granic to są granice dla innych ludzi, czyli pokazujesz wyraźnie innym osobom, na co ty się nie godzisz, na co ty się nie zgadzasz i w jakich sytuacjach po prostu nie pozwalasz sobie na to, żeby inni decydowali o twoim życiu, żeby to inni wchodzili ci na głowę i pokazywali, co ty masz robić, co jest dobre, a co jest złe. Drugi rodzaj granic dotyczy granic dla samej siebie, czyli wyznaczasz sobie te granice, Które powodują na przykład, że ty ciągle nie krytykujesz samej siebie, że przejmujesz odpowiedzialność za swoje życie, że decydujesz się na to, że nie będziesz czuła się bezradna, bo miałaś trudną przeszłość, tylko w tym momencie zaczynasz mierzyć się z tą przeszłością, zaczynasz tą trudną przeszłość w pewien sposób uporządkowywać, żeby ruszyć jakoś przez te życie. Bo w momencie, kiedy ty sobie nie postawisz tych granic i ciągle na przykład na siebie narzekasz, albo ciągle czujesz się bezsilna, że ta przeszłość ci ciąży, a ty nic z tym nie robisz, no to bardzo trudno jest ci mieć szacunek do siebie. Więc musisz wyznaczyć te granice zarówno dla innych osób, żeby ci nie wchodzili na głowę, jak i również dla samej siebie, żebyś ty lepiej siebie zaczęła traktować, bo wtedy inne osoby również ciebie będą lepiej traktować. I tu warto w tym miejscu zaakceptować, zrozumieć, zaakceptować jedną ważną rzecz. Pamiętaj, że w życiu wiele rzeczy nie dzieje się przez przypadek. Tylko te rzeczy dzieją się i są wynikiem tego, w jakim stopniu ty akceptujesz siebie, jak dużo szacunku masz do samej siebie. Bo ten szacunek pokazuje, jak ty siebie traktujesz, jak ty o sobie myślisz, na co ty sobie pozwalasz. Jeżeli nie masz do siebie szacunku, no to wydaje ci się, że wiele rzeczy w twoim życiu ci się przydarza i właśnie dlatego nie przejmujesz za nie odpowiedzialności. Zastanówmy się teraz, co to tak naprawdę oznacza szanować siebie. A więc pierwszy punkt dla osób, które szanują siebie, to są takie osoby, które mają swoje plany, marzenia i realizują te plany i marzenia. Chodzi więc tutaj o takie zobowiązanie wedle samego siebie i tego zobowiązania staramy się dotrzymać. To nie jest tak, że to, co my sobie postanowimy, my w naszym życiu, nasze konkretne cele, to nie jest coś, co jest na ostatnim miejscu. Tylko to jest coś, że jak my się względem siebie zobowiązujemy do czegoś, to my rzeczywiście to realizujemy. A nie jest tak, że ktoś tutaj mówi nam coś, ktoś prosi nas o pomoc i my raptownie zapominamy o swoich planach, marzeniach, rzucamy wszystko i realizujemy kogoś plany i marzenia. Właśnie osoby, które mają szacunek do siebie, dokładnie wiedzą, kiedy mogą pomóc komuś innemu, ale kiedy muszą dotrzymywać swoich własnych zobowiązań. Jeżeli chcesz naprawdę szanować siebie, musisz czuć się odpowiedzialna za swoje życie i za wybory, których dokonujesz w tym życiu. To nie może być tak, że będziesz uważała, że wszystko w twoim życiu dzieje się przez przypadek, bo to jest trochę zbyt duże obciążenie odpowiedzialnością tego ślepego losu za to twoje życie. Ty musisz czuć, że masz wpływ na to życie, że możesz zmieniać swoje zdanie, możesz zmieniać swoje decyzje, ale że to w jakiś sposób wpłynie realnie na twoje życie, a nie, że tylko to życie ci się przydarza. Osoby, które mają szacunek do siebie, nie pozwalają na to, żeby ktoś inny mówił im, co jest dobre, co jest złe i żeby ktoś inny narzucał im, w jaki sposób ma wyglądać ich życie. Czyli to są osoby, które nie pozwalają sobie tak z butami wchodzić do swojego życia, tylko stawiają tą granicę, mówią, to już dla mnie za dużo w tym momencie, ja chcę robić po swojemu. Bo takie osoby, które do siebie mają szacunek, to są osoby, które mają swoje zasady Mają swoje granice wyznaczone dla innych osób i dla siebie samego i tych granic się trzymają do momentu, do których uważają, że te granice się sprawdzają. Bo osoby, które mają do siebie szacunek i zaufanie, potrafią też w pewnym momencie zaakceptować, że popełniają jakiś błąd, że te granice są trochę źle wyznaczone i dokonują zmiany. Osoby, które mają do siebie szacunek, dbają również o poczucie własnej wartości. To są takie osoby, które nie umniejszają sobie, bo w momencie, kiedy ty nie masz do siebie szacunku i zaczynasz sobie umniejszać, to mówisz, że każdy na moim miejscu zrobiłby to samo. No, jakoś tak mi się udało. Te wszystkie moje sukcesy, osiągnięcia to tak naprawdę nic nie znaczy. Czyli widzisz, osoby z brakiem szacunku do siebie cały czas umniejszają sobie swoich sukcesów i bez względu na to, co one obiektywnie osiągnęły, to i tak uważają, że to jest nic nie warte. I takie osoby, które mają do siebie prawdziwy szacunek, to są osoby, które potrafią samego siebie docenić. To nie są te osoby, które ciągle siebie krytykują, bo osoby, które nie mają do siebie szacunku, to są raczej takie osoby, które mimo tego, że 9 tutaj sukcesów pod rząd im się zdarzyło, pojawia się jedna porażka i ta jedna porażka przykrywa wszystkie sukcesy. Te sukcesy dla nich się już nie liczą. Takie osoby, które nie mają do siebie szacunku, cały czas czują, że są beznadziejne. I to jest właśnie coś, nad czym muszą popracować. I pamiętaj, jeżeli szanujesz siebie, to dużo łatwiej jest ci szanować też inne osoby. Jednak co najważniejsze, jeżeli ty szanujesz siebie, to innym osobom dużo łatwiej będzie tobie dawać również ten szacunek, ciebie również szanować. Więc pamiętaj, że ten szacunek do siebie wpływa nie tylko na to, że tobie żyje się lepiej, ale szacunek do ciebie samego wiąże się z tym, że inne osoby też do ciebie mają szacunek. Bo oczywiste jest, że jeżeli inni ludzie widzą, że ty nie masz do siebie szacunku, no to po co oni ciebie mają szanować? Takie osoby, które nie mają do siebie szacunku, są najczęściej osobami, które są wykorzystywane, manipulowane i to są takie osoby, które można nakłonić praktycznie do wszystkiego. Bo jeżeli ktoś widzi, że ty do siebie nie masz szacunku, no to taka osoba nie ma żadnych pohamowań do tego, żeby zrzucić na ciebie swoje odpowiedzialności, żeby przerzucić na ciebie jakąś winę za swoje porażki, żeby po prostu obwinić cię o coś, żebyś ty czuła się z tym źle, a ta osoba po prostu się od tego uwolni. A więc pamiętaj, że w momencie, kiedy ty nie masz szacunku do siebie, inni ludzie też tego szacunku nie będą mieć i dzięki temu będą cię wykorzystywać, manipulować tobą, bo będą wiedzieli, że ty nie masz wyraźnie wyznaczonych granic i ty to po prostu wszystko na siebie weźmiesz. Bardzo wiele osób robi takie różne rzeczy na pokaz. Na pokaz i dla innych osób. I teraz zastanów się nad kilkoma rzeczami. Dla kogo ty tak ładnie się ubierasz? Dla kogo się malujesz? Dla kogo starasz się dbać o swoją sylwetkę, o swoją kondycję fizyczną? Dla kogo się uczysz? Dla kogo się rozwijasz?
I wiele osób, odpowiadając sobie na te pytania, mówi bardzo wyraźnie: no, robię to wszystko dla innych. Ubieram się dla innych, maluję, dbam o siebie dla innych, ale czuję wewnętrznie, że sama dla siebie tego nie robię. I to jest wielki dramat tych osób, ponieważ wszystko robią dla innych, wszystko robią na pokaz, natomiast nie robią tego, żeby mieć szacunek do samego siebie. Tu warto się zastanowić, co robią osoby, które nie mają do siebie szacunku. Przede wszystkim te osoby biorą na siebie odpowiedzialność za błędy innych osób. Dają się wpędzać w takie poczucie winy i te poczucie winy sprawia, że te osoby próbują wszystkim innym wynagrodzić różne krzywdy. Czyli osoby, które same siebie nie szanują, przejmują na siebie winę innych osób i próbują tym innym osobom to wynagrodzić. I to jest czysta technika manipulacyjna, która jest wykorzystywana właśnie na tych osobach, które do siebie szacunku nie mają. Osoby, które nie mają dla siebie szacunku, robią też bardzo często rzeczy dla tak zwanego świętego spokoju. I robią coś, choć bardzo tego nie chcą. Problem jednak w tym, że jak to już zrobią, to później gardzą sami sobą, że znowu dali się namówić na coś, na co absolutnie nie mieli ochoty, chęci, czego nie chcieli zrobić, co było ponad ich siły albo co było przekroczeniem ich granic. I właśnie dlatego takie osoby nie mają do siebie szacunku, bo ciągle robią coś wbrew samym sobie. Osoby, które nie mają do siebie szacunku, są też dla siebie bardzo surowe. A więc są to osoby, które stale siebie krytykują, stale szukają dziury w całym i stale są niezadowolone ze swoich wyników, osiągnięć, z tego, co robią, jak żyją, z kim żyją, że po prostu cały czas czepiają się siebie. Takie osoby, które nie mają do siebie szacunku, również narzucają się innym, próbują uszczęśliwiać inne osoby na siłę i to związane jest właśnie z tym, że takim osobom się wydaje, że wszyscy dookoła powinni ich lubić. A jak już wiesz, to nie jest wyraz szacunku, że wszyscy dookoła cię lubią. Warto również wiedzieć, że osoby, które nie mają do siebie szacunku, zazwyczaj słuchają i ulegają wpływowi osób, które również nie mają do nich szacunku. Czyli są to te osoby, które działają na swoją niekorzyść, słuchając tych wszystkich osób, które ich krytykują, tych osób, które podcinają im skrzydła, tych osób, które nazwałem w jednym z filmików wujek i ciocia dobra rada. Czyli my robimy sobie na złość, słuchając tych wszystkich osób, które wiemy z góry, że będą nas krytykować, będą śmiać się z naszych pomysłów, planów, celów, które stale będą wpędzać nas w to poczucie bezradności, w to, że my do niczego się nie nadajemy. I właśnie to robią sobie osoby, które nie mają do siebie szacunku, że słuchają ciągle tych osób, które i tak będą źle o nich mówiły. Na koniec zastanówmy się, jak zacząć bardziej szanować siebie. I tu warto odpowiedzieć na kilka pytań. Czy uważasz, że sama decydujesz o swoim życiu? A może to ktoś inny podejmuje za ciebie te kluczowe decyzje? I pamiętaj, czym większą odpowiedzialność czujesz za swoje życie, tym będziesz miała do siebie większy szacunek. Czym więcej masz sytuacji, w których to inni pokazują ci, co jest dobre, co jest złe, jak ty masz żyć, tym mniejszy szacunek możesz mieć do siebie. Zastanów się również, czy trzymasz się wyraźnie własnych zasad, czy masz wyraźnie ustawione granice, których nie pozwalasz przekraczać innym osobom. I to jest spowodowane tym, że jeżeli masz takie granice, jeżeli masz jakieś zasady, których się trzymasz, to możesz sobie zaufać. A jeżeli możesz sobie zaufać, to na tej bazie możesz zbudować również szacunek do siebie. Kolejna rzecz to jest, czy dajesz sobie prawo do popełniania błędów. A może jesteś jedną z tych osób, która stale te błędy rozpamiętuje w swojej głowie, stale za te błędy się obwiniasz, może ciągle rozdrapujesz te rany, które już prawie się zabliźniły, natomiast ty jesteś osobą, która stale do tego wraca. Więc osoba, która ma szacunek do siebie, daje również sobie tą przestrzeń do popełniania błędów i nie rozdrapuje stale tych samych ran. Nie wraca do tych błędów, które popełniła, tylko stara się iść dalej, bo dzięki temu ma większą odwagę w życiu, a na bazie tej odwagi może też budować do siebie szacunek. I ostatnia rzecz. Osoby, które mają do siebie szacunek, bez względu na to, że mają swoje zasady, granice, to mimo wszystko dają sobie prawo do zmiany. Czyli nie upierają się na siłę, że jak robiły coś nawykowo od lat, czyli na przykład utrzymywały relacje z jakimiś toksycznymi osobami, z podcinaczami skrzydeł, to dalej dla świętego spokoju muszą z tymi osobami podtrzymywać tą relację. Takie osoby, które mają do siebie szacunek, które szanują swój czas, swoje życie, swoją higienę psychiczną, potrafią pewne relacje skończyć, powiedzieć koniec tego, zaczynam dbać o siebie, o swój szacunek do siebie, mam już dość tego, żeby inne osoby decydowały o tym, jak mam żyć, bo jestem z tego powodu nieszczęśliwa. I właśnie takie osoby, które dają sobie prawo do zmian tych kluczowych obszarów w swoim życiu, mimo tego, że mają swoje zasady, swoje granice, to w momencie, kiedy uznają, że te granice, te zasady nie sprawdzają się już w tej sytuacji, dają sobie prawo do tej zmiany. I to jest bardzo duża odpowiedzialność, ale też dojrzałość emocjonalna, że dochodzisz do takiego momentu, że musisz pewne zasady w swoim życiu zmienić i robisz to dla własnego dobra i dlatego, żeby mieć do siebie większy szacunek. I tu na końcu chciałem Cię zachęcić do jednej rzeczy. Napisz w komentarzu, czym jest dla Ciebie szacunek. Napisz jeszcze jedną ważną rzecz. Czy łatwiej Ci myśleć o szacunku do samej siebie, czy raczej do szacunku dla innych osób? Napisz, czy w dzisiejszym świecie Twoim zdaniem mówi się wystarczająco dużo o szacunku. Czy może ten temat jest taki skomplikowany, trudny, nie do końca na czasie, że bardzo trudno znaleźć jakieś wartościowe informacje, które właśnie o szacunku mówią. Jak to jest w Twoim życiu? Czy ten szacunek odgrywa ważną rolę?
Czy raczej jest czymś zapomnianym? Czy myślisz o szacunku tylko w kontekście innych osób, żeby te inne osoby właśnie im dawać szacunek? Czy myślisz właśnie o tym, że szacunek innych osób do ciebie zaczyna się właśnie od tego, jak ty traktujesz sama siebie? Napisz w komentarzu, a ja bardzo chętnie dowiem się, jakie jest wasze zdanie na temat szacunku.